Dzisiaj jest z nami mecenas Sławomir Parus,
Dzień dobry.
jedyny w naszym zespole prawnik, który posiada uprawnienia doradcy restrukturyzacyjnego. Sławek, może wytłumacz naszym słuchaczom, co to oznacza, kto to jest.
Doradca restrukturyzacyjny jest osobą, która jest powoływana w postępowaniach upadłościowych i restrukturyzacyjnych jako syndyk bądź jako nadzorca sądowy. To znaczy osoba taka posiada uprawnienia do występowania w tych rolach w skomplikowanych procesach sądowych.
Dobrze. Czyli jeśli dobrze zrozumiałem, to jest ta osoba, która jest związana z taką szeroko pojętą, powszechnie rozumianą upadłością, tak? Czy restrukturyzacją, oddłużaniem przedsiębiorstw. No, temat jak najbardziej aktualny w dzisiejszych czasach. Wydaje się, że będzie aktualny. Czas pandemii to problemy finansowe, problemy z płynnością finansową dla wielu przedsiębiorców. No powiedz, jak to wygląda z Twojej perspektywy? Czy to faktycznie czas, kiedy masz więcej pracy?
Na pewno ta praca się dopiero zaczyna, ponieważ wprowadzone ustawy trochę
Mhm.
zamroziły sytuację gospodarczą w kraju i przedsiębiorstwa dopiero po tak naprawdę zamrożeniu, po tym okresie zamrożenia będą borykały się z różnymi trudnościami płatniczymi, płynnościowymi, finansowymi.
Mhm.
Dopiero wtedy będzie można ocenić skalę problemów, jakie kryzys, pandemia spowodowały w polskim sektorze przedsiębiorstw.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, to problemy nas dopiero czekają, tak? Dostaliśmy swego rodzaju oddech, tak?
Niestety tak.
Dzięki wprowadzonym ustawom.
Mhm.
No ale że tak powiem, te problemy mogą nadejść. No to powiedz, co w takim razie dla przedsiębiorcy powinno być takim sygnałem, że powinien zwrócić się do osoby takiej jak ty, czy do jakiegoś doradcy, który podpowie mu, czy już problem restrukturyzacji, upadłości nie dotyczy również jego przedsiębiorstwa.
Generalnie takim sygnałem alarmowym, ostrzegawczym jest sytuacja, w której nie jesteś w stanie zapłacić swoich wymagalnych zobowiązań. I to jakby chodzi o wszelkie zobowiązania, czy to w stosunku do pracowników, czy to w stosunku do kontrahentów, czy też w stosunku do organów publicznych, takich jak Zakład Ubezpieczeń Społecznych bądź urzędy skarbowe.
Ale to w każdej sytuacji? To nie wiem, no opóźniam się o 3 dni, nie zapłaciłem faktur i już tak mówiąc kolokwialnie łapię się pod tę upadłość, restrukturyzację, czy nie?
Nie, oczywiście, że nie. Domniemywa się, że stan niewypłacalności powstaje, jeżeli nie spłacasz tych wymagalnych zobowiązań przez 3 miesiące.
Mhm. Przez 3 miesiące.
Mhm.
I co, to jest jedyna przesłanka? Brak płatności przez 3 miesiące? Czy są też inne, że tak powiem, powody, przyczyny, dla których powinniśmy się zastanawiać nad upadłością czy restrukturyzacją?
Istnieje również druga przesłanka, to znaczy sytuacja, w której zobowiązania naszego przedsiębiorstwa są wyższe niż jego majątek.
A majątek rozumiesz to przez to, co mamy w księgach, czy kapitał zakładowy? Co to oznacza? Bo to nie każdy może wie. O.
Jest to pojęcie, które de facto tyczy się majątku trwałego, tak? Majątku nieruchomego, ruchomego. Nie wliczane są tutaj zazwyczaj należności, chociaż za każdym razem, gdy powstaje problem, czy ktoś złożył wniosek o upadłość w terminie, bada to biegły rewident i to on określa, w którym momencie ten stan przekroczenia nadwyżki zobowiązań nad majątkiem powstał.
Zobowiązań. Dobrze, no to załóżmy, że faktycznie przedsiębiorca dokonał weryfikacji u siebie w przedsiębiorstwie, taki rachunek sumienia i stwierdził tak, mam problem, powinienem się z tym zgłosić. Jak wygląda takie możliwości czy sytuacja tych postępowań? Bo zakładam, że to są postępowania sądowe, tak?
Mhm. Tak, w zasadzie możemy mieć do czynienia z postępowaniami restrukturyzacyjnymi bądź postępowaniami upadłościowymi. W sytuacji, gdy mamy wiarę i możemy niejako wykazać, że nasze przedsiębiorstwo da się uratować, jest możliwość wszczęcia, otwarcia postępowania restrukturyzacyjnego. Są 4 typy postępowań restrukturyzacyjnych, nie będę ich omawiał tutaj szerzej, bo jest to materia dość skomplikowana, natomiast takie postępowanie zmierza do tego, aby zawrzeć niejako porozumienie ze swoimi wierzycielami, przygotować plan restrukturyzacyjny i go wprowadzić w życie, co ma umożliwić dalsze działanie przedsiębiorstwa.
Dobrze, ale w większości osób postępowania, może tego dzisiaj nie będziemy zgłębiać, bo to tak jak powiedziałeś, szerszy temat, ale postępowania sądowe kojarzą się z długotrwałym, kosztownym procesem. Czy są jakieś możliwości przyspieszonego, szybszego załatwienia tego tematu, tego problemu?
Taka podstawowa procedura restrukturyzacyjna, która występuje najczęściej w tej chwili, czyli przyspieszone postępowanie układowe, pozwala w zasadzie zawrzeć układ z wierzycielami i praktycznie zakończyć to postępowanie w terminie kilku do 12 miesięcy, powiedzmy. Więc jest to dość szybki termin jak na postępowanie sądowe. Oczywiście ustawodawca Planował, wprowadzając tą ustawę w życie, iż te terminy będą jeszcze krótsze, natomiast praktyka <laughs> pokazała, że nieco się rozminęły te oczekiwania z rzeczywistością.
Wyszło. Dobrze, a powiedz mi w takim razie, bo wspominałeś o tym na początku, że tarcza dała nam taki oddech, ale czy są jakieś rozwiązania, które w jakikolwiek sposób zawiesiły, ograniczyły? Ja słyszałem na przykład, że Niemcy w ogóle na pół roku zawiesili jakby ten obowiązek weryfikacji, czy łapie się, mówiąc kolokwialnie, na upadłość, czy nie? Czy u nas też coś takiego wprowadzono może?
Któraś z tarcz wprowadziła zawieszenie tego obowiązku, ale tylko w sytuacji, jeżeli twoja niewypłacalność, tak, czyli ten stan, w którym powinieneś złożyć wniosek o restrukturyzację bądź upadłość, wynika właśnie, znaczy jego przyczyną jest pandemia. Tak?
Czyli powstał w tym ostatnim okresie, jasne.
Mhm.
Dobrze, Sławku, dziękuję Ci za te podstawowe pierwsze informacje. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mogli przedstawić coś więcej, a na dzisiaj dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.